Dzień dobry wszystkim. Przejdziemy się po działeczce. Popadało w końcu u mnie. Na leszczynie czerwonej orzechy są. Coś tam trochę. Truskawki się już kończą. Kolejna mięta odrasta. Na grządkach, tak? Gorczyca. Sucho było, ale coś tam cokolwiek powschodziło. Pomidorki już zielone, pierwsze owocki kwitną. Papryki rosną. Jak widać. Winorośl poszła ładnie w tym roku. Na pigwie trochę jest, tej wysokiej, na pigwowcu raczej. Coś owoców. O, takie owocki. Borówka, ładnie. Też owocki. Pszczółki rano ładnie latały, teraz już troszkę mniej, ale latają. Takie papryki ładne. Rosły krzaczki. Coś tam troszkę lata. Kolejna borówka. Jeszcze zielone. Tu pszczółki. Pszczółki coś tam latają trochę. Dziewanny zakwitły. Trochę powycinałem dzisiaj. Cukinię pozbierałem. Że coś tam tutaj troszkę się dzieje. Róże już przekwitły. Ale dziewanny kwitną teraz. Świdośliwę pozrywałem też. Troszkę zostało tej mniej dojrzałej. Cukinie takie się rozrosły.
Ptaszki śpiewają. Borówka, czernica. Trochę dzisiaj zjadłem, ale małe te owoce w tym roku. Takie drobiazg. Wawrzynek wilczełyko ma owoce. Już się wysieją. Będzie więcej. Także tak to u mnie wygląda. Dynia. Takie gronka. Fasola zaczęła rosnąć po deszczu. Inna odmiana. Winorośl poprzycinałem, żeby się wzmacniała. Także tak to u mnie wygląda. Moja pasieczka. Pszczółki pracują. Z miodem lipa w tym roku. Dzisiaj jest pogoda, noszą, coś tam przyniosą. A jutro będzie padało, pojutrze będzie padało. To to, co przyniosą, to zjedzą. Także u mnie dziś, w tym roku lipa z miodem. Ale mam jeszcze z tamtego roku miód, także latają pszczółki. Fasola tyczna taka. Ładnie poszła. I tak jak mówiłem, już pierwsze pomidorki zielone są. Kwitną papryki. Pszczółki. Rano ładnie wszystko latało, teraz już tak nie latają ładnie. Boróweczki.
To by było tyle. Nie będę was zanudzał. Tak to wygląda ładnie wszystko. Po deszczu odżyło. Do usłyszenia w następnym filmiku.